Teoretycznie dostawę miałem mieć na dziewiątą. Na auto. O, po lewej stronie gotowy. Siemanko, dzisiaj mam już drugi dzień kursu. Miałem zrobić taki codzienny vlog, ale no niestety tak wyszło, że wczoraj jechałem w nocy, więc i tak, na, tak naprawdę by nie było nic widać. Obecnie jestem w Holandii. Przerwę sobie zrobiłem, mamy godzinę czternastą, więc zrobiłem sobie przerwę na obiadek. Zjemy obiad i jedziemy dalej na Niemcy. Yy, ogólnie trasa około dziewięć godzin. Mi zostało jeszcze chyba, o ile dobrze pamiętam, yy, siedem godzin jazdy i duża przerwa, więc yy, taka yy, jedenaście godzin przerwa, dziewięć lub jedenaście godzin przerwa, więc taki mam plan. Po drodze pewnie jakiś vlog jeszcze spróbuję nagrać. Ale teraz póki co biorę się za jedzenie. Hejka. Kolacja na niemieckiej stacji na Autohofie. Jedziemy dalej. Zostało mi jeszcze jakieś cztery godziny jazdy z dzisiejszego dnia. Moment, poczekajcie chwilę, tylko mi się kamera przestawi. Muszę ją w uchwyt. Ok, no tak jak już wspomniałem, yy, mamy cztery godziny jazdy, mamy godzinę dwudziestą. Sobie teraz zjem. Na stacji kupiona kiełbacha ciepła z bułeczką. Kosztowało to cztery euro. Minus euro za kibelek. Więc to jest ok, będąc w kibelku to przy okazji skorzystałem z tego. Zjem, jadę, zostało do ściągnięcia jeszcze jakieś czterysta parę kilometrów. Myślę, że tak do północy akurat będę jechał, tak jak mi się czas mniej więcej będzie kończył. Do północy będę jechał, zrobię sobie pauzę, zostawię sobie pół godziny, godzinkę na jutro. Na dojazd do celu. Yy, rozładunek mam na godzinę ósmą rano, więc wyjadę gdzieś tak, jak będę pół, pół godziny więcej niż tyle, co czasu potrzebuję. Przeważnie tak wyjeżdżam, żeby być, wiadomo, trochę szybciej. Ale to wszystko wam pokażę, powiem już jutro, jak będziemy dojeżdżali. Zobaczymy też, czy będę mógł nagrywać, bo nie każde magazyny, co jeżdżę, pozwalają na nagrywanie. Tak jak teraz miałem załadunek, nie wolno było nagrywać, więc niestety cały materiał nagrałem i musiałem pokazać, przy nich usunąć. Się przyczepili, zauważyli kamerę. Także no, tak to wygląda.
Yy, ogólnie zrobiłem dzisiaj na chwilę obecną jakieś yy, pięćset parę kilometrów. Razem z tym, co jechałem w nocy, bo miałem nocną jazdę, tak jak już wcześniej mówiłem, to dlatego też nie nagrywałem. No widzicie, no światło mamy jakie mamy, no przy takim mocnym świetle w kabinie raczej nie będę w stanie jeździć. No i oślepia troszeczkę, no tak mam ustawione ledy, tak sobie ustawiłem, tak sobie przykleiłem, żeby były najmniej inwazyjne. Może ja wam to pokażę. Zobaczymy, czy kamera nie zwariuje. Najwyżej zrobię cięcie i zaraz jestem po cięciu. Teraz kamerkę przestawimy. Proszę. Mam w ten sposób rozwiązane oświetlenie. Tu mamy wejście. Tu jest wejście do części sypialnianej. Ogólnie jak będę miał trochę czasu więcej w dzień, to pokażę mniej więcej, jak urządzam sobie ten samochód. Moment. Mniej więcej wam pokażę, jak sobie urządzam ten samochód. Wiadomo, no to jest przez trzy tygodnie albo i dłużej, zależy jak będę jeździł. To jest to jednak mój dom. Więc jakoś tak staram się, będę starał się robić, żeby to tak było jak najbardziej komfortowo dla mnie. Tak samo jak teraz dodałem to oświetlenie, obstawiam, że jeszcze na tym nie zakończę. Trochę więcej światła tu dam, żeby właśnie takie vlogi, no teraz się zaczyna zima, więc jak będę kręcił vlogi, planuję też zrobić coś na zasadzie komentary. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Także no póki co ja się biorę za jedzonko. Do zobaczenia w trasie. Może na chwilę włączę, pokażę wam, jak to wygląda podczas jazdy w nocy u mnie w kabinie, bo to też sobie oświetlenie czerwone włączam. I jakieś urywki, może coś będzie widać z trasy. Tak póki co ja się biorę za jedzenie. Do zobaczenia za chwilę. Okej, no zobaczymy, jak wyjdzie z tego nagrywania po ciemku. Aczkolwiek z tego, co widzę na podglądzie, nie jest to najlepsze. No tak jak mówiłem, mam jeszcze trochę ponad trzysta kilometrów do celu, ale będę pauzował tak godzinę przed. Czyli akurat do północy myślę, że będzie w sam raz. Także jak mi się czas skończy jazdy, to akurat. Jeśli chodzi o jazdę w nocy, wolę w Niemczech jeździć po nocy. Z racji tego, że nie ma tych e, no, e, korków, z racji, że tak powiem, różnych napraw i tak dalej, tych remontów, czasami remontów dopiero co e, świeżo zrobionego asfaltu, powiem wam szczerze. Świeżo zrobiony asfalt, a i tak yy, zablokowane, bo coś robią, wycinają czasami jakieś dziwne paski i nie wiadomo, o co chodzi.
Yy, trasa ogólnie z Holandii, yy, z Holandii do Niemiec. Dystans około, tam było chyba osiemset parę kilometrów. pięćset już ściągnąłem. Ogólnie dzisiejszy wynik to jest prawie sześćset kilometrów. W sumie jak tak patrzę teraz na licznik. Ponad sześćset. Sorry, ponad sześćset, prawie siedemset. Więc nie jest najgorzej. Jeśli chodzi o taką jazdę, trzeba lubić jeździć po nocy. Tak jak teraz jest akurat problem, mam na zasadzie, że pada, jest trochę ślizgo, no to jadę tak dziewięć, dziewięć zero, na tempomacie dziewięć dwa, gdzie normalnie po Niemczech się poruszam stówka sto dziesięć. No ale no niestety no tutaj mamy warunki jakie są. Z racji tego, że też nie mam tyłu jako tako dociążonego, bo jest dosyć lekki, że tak powiem, bo mam na pace całe sto kilo. Plus paleciak, no to niech będzie tam ze sto pięćdziesiąt kilo na pace, no to tak naprawdę prawie żadne obciążenie i ta dupa no może być, że tak powiem, podatna na ślizgi. Także no chciałem coś więcej pogadać, no ale mi widać mnie jak widać, no bez sensu, żebym się męczył ja i wy. Innego światła tu nie zapalę, no bo będzie mnie, o, o, że tak powiem, oślepiać. Dla mnie nocna jazda właśnie jest na czerwonym oświetleniu. Mniej mi się chce, nie chce mi się tak spać, jeśli te czerwone światło świeci. Póki co jeszcze mandatu za to nie dostałem, więc chyba nie jest najgorzej. Także do zobaczenia, jak będę się kładł spać. Tu dojechałem mniej więcej do zaplanowanego miejsca postoju na nockę. Mamy godzinę, no w sumie w pół do dwunastej. Idziemy teraz do góry, włączymy webasto. Przygotujemy spanie. Widzimy się za chwilkę. Ok, jesteśmy na górze. Zaraz włączymy webasto. W sumie już możemy włączyć webasto. Włączymy sobie na dwadzieścia jeden stopni, na czas nieokreślony, wyłączymy później. Niech zaczyna grzać. A my tutaj do końca sobie przygotuję łóżko do spania. No, trzeba kilka niestety opcji zrobić. Spanie w kurniku nie należy do najłatwiejszych. Zaczynając od spinaczki na górę. Po przygotowaniu sobie całości.
O, ja nie, nie wiem jak to postawić. Na dole zostawiłem leżak, wszystko. Na kamerki. Miejsca jest tak w miarę. Nie powiem, że jest jakoś mega komfortowo, ale jest. Cały kurnik jest dosyć obszerny, szeroki. O! Jak widzicie, siedzę sobie powiedzmy prawie normalnie, prawie w ogóle nie zgięty, żeby do, do, do góry. I tak to się prezentuje. Włączyliśmy Webasto. Idziemy spać. Pobudka jest o pół do szóstej, mniej więcej. I jedziemy dalej w trasę. Także do rana. Siemanko, za dziesięć szósta, dzień trzeci. Zbieramy się, jedziemy dalej. Jeszcze zostało sto parę kilometrów na dostarczenie do miejsca docelowego. Myślę, że rozładunek jest na godzinę ósmą. Ja tam jak przy dobrym wietrze będę w pół do ósmej. Można trochę szybciej. Także co? Wyłączamy Webasto. Schodzimy na dół i ruszamy. No to dzień trzeci, jestem po rozładunku i przeładunku. Byłem ściągnąć towar z, że tak powiem, innego przewoźnika, który miał awarię. Pojechałem go przeładować i teraz jestem w drodze właśnie na yy, Paryż. Mam przed sobą jakieś siedemset osiemdziesiąt kilometrów. Teraz zrobiłem sobie przerwę na jedzonko. To mówię, wezmę coś wam nagram. Oczywiście, tak jak yy, wspomniałem, miałem tego obawę. Nie mogłem nagrywać na terenie zakładu tam wcześniej, co byłem. W sensie, w sensie tam dla Amazona, co przewoziłem towar. Więc no niestety nie mogłem nic nagrać. Jechałem, było ciemno, później jak już się widno zrobiło, no to już praktycznie dojechałem na miejsce. No i teraz yy, przy przeładunku kolega nie wyraził, nie wyraził zgody na publikację jego osoby, a ja nie chciałem się szczerze mówiąc bawić w blur, więc też nie nagrywałem. Także no, zrobiłem sobie teraz przerwę na jedzonko w końcu. Dlatego pomyślałem, że wezmę troszeczkę i coś wam nagram mniej więcej, nakreślę sytuację. Yy, obstawiam, że pewnie też yy, gdzieś tam w trasie włączę, włączę, pogadamy chwilę. Z trasy może będzie coś fajnie wyglądało. Także póki co ja się biorę za jedzenie i do zobaczenia później. No i klasycznie jesteśmy w Niemczech i oczywiście co? Musi być korek, zobaczcie sobie sami.
To już jest chyba, zaczyna być taki standard, dlatego Niemcy chyba wolę jednak robić w nocy, jeździć. Gdyż jest dużo luźniej, nie ma takich korków, sporadycznie się zdarzają. A w dzień, jak widzicie, teraz tracę czas, cenny czas można powiedzieć, na dojazd. I tutaj praktycznie nic nie dzieje. Och. Takie już, już tak stałem dobre dziesięć minut. Teraz widzę, lewy ruszył, ale tutaj na tym co ja stoję, a nie, jednak też się rusza. No. Tak jak już mówiłem, na pace przewożę e, towar do, dla hotelu, do Paryża, do Francji. I tak mam jeszcze sześćset szesnaście kilometrów przed sobą, według nawigacji ponad dziewięć godzin jazdy. W teorii zostało mi jeszcze jakieś pięć do sześciu, bym musiał policzyć, co nie jest za wiele. Także na jutro zostanie jeszcze trzy godzinki. Także póki to na razie. Siemanko, dzień czwarty, Paryż. I co, no stoję w korkach. Teoretycznie dostawę miałem mieć na dziewiątą. Mamy godzinę dziewiątą dwie. Według wujka Google do celu mam jeszcze dwa, od dwudziestu do trzydziestu minut. Także no normalnie kolorowo. Zobaczymy jak dalej. No już mi brakuje słów. Dlatego nie lubię ogólnie jeździć po Francji, a tym bardziej po Paryżu. Bo to się więcej stoi niż jedzie tak naprawdę. Yy, jeśli chodzi o sam Paryż, na drogach, no teraz jest trochę chłodniej, ale i tak jest dalej sporo motorów, które się pom-, przemykają pomiędzy, yy, pomiędzy samochodami. A ty busikiem musisz stać, tak razem z innymi, yy, na drodze. Także odezwę się później, zaktualizuję informację, ile czasu pokonywałem te, te siedem kilometrów. Także póki co, do zobaczenia potem. O, po lewej stronie mamy elektryczny bus, duży, piętrowy. I oczywiście motocykliści, nie wiem czy będzie widać, którzy sobie jadą w najlepsze między samochodami, omijają korki. Tego jest naprawdę dużo tutaj w Paryżu. Okej, kontynuacja czwartego dnia e, mojej podróży. Jesteśmy teraz w drodze z Paryża do Toulouse. Mamy godzinę e, piętnastą dwadzieścia pięć.
I tak myślę, jeszcze mi zostało, żeby wam was nie oszukać, trzy, cztery, jeszcze cztery ponad godziny jazdy. I będziemy kręcić pauzę. I teraz yy, mamy rozładunek. I teraz pytanie, albo zostanę na weekend we Francji, czego bym nie chciał, albo na jakiś inny kraj, co się okaże jutro. Póki co mam jeszcze pięćset kilometrów przed sobą. Zobaczymy, jak pójdzie. To mamy dzień piąty, piątek. Jestem już po rozładunku. Czekam na załadunek. Załadunek na godzinę piętnastą. Czekamy na drugiego kierowcę. Będziemy się ładować na dwa busy. Także mam pięć godzin czasu. Także myślę, że najpierw posprzątam sobie pakę, a później coś ugotujemy.
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Bass.
Lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout.
Z grubsza sprzątnięte, teraz weźmiemy się za jedzenie.
No i tak sobie gotujemy. Nie jest to może najlepsze warunki nie są, ale zawsze jakieś. Makaron już prawie dochodzi. Włożę was może. O! Makaron prawie dochodzi, zaraz sobie podsmażymy jeszcze mięsko. I szama. To sos i makaron mamy gotowy. Mięsko jeszcze tylko dosmażymy. I będzie można zacząć jeść. No i dobra, jedzonko gotowe. I się bierzemy za konsumpcję. A później umyjemy gary. Się pewnie położę jeszcze na jakąś godzinkę, dwie, spróbuję sobie przysnąć. Zawsze te parę, parę godzinek snu do przodu. Także do zobaczenia potem.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Siemanko, jesteśmy po załadunku. Załadunek był na dwa busy. Drugi bus gdzieś tam z tyłu za mną jedzie. Nawet nie wiem, bo troszeczkę w korku żeśmy się rozeszli. Także tak, jedziemy teraz na Niemcy, w stronę Mainz. Mamy dokładnie tysiąc sto dwadzieścia jeden kilometrów i według nawigacji czternaście godzin, prawie piętnaście jazdy. Z racji tego, że czekałem caluśki dzień na załadunek, także mam pełną pauzę, można powiedzieć. Więc mogę jechać, że tak powiem, dziesięć, dziesięć godzin. Znaczy cztery i pół godziny, wiadomo, przerwa, dziesięć, dziewięć, przepraszam, bo dziesiątkę już wykorzystałem w tym tygodniu.
Za trzysta pięćdziesiąt metrów wjedź na rondo.
Czyli mogę jechać cztery, cztery i pół godzinki, zrobić czterdzieści pięć minut przerwy, jechać cztery i pół godziny i wtedy długa pauza.
Potem skręć w pierwszy zjazd.
Więc myślę, że plan na dzisiaj jest taki, żeby dojechać do Niemiec. I tam znaleźć parking z tych, jak ja to mówię, autohof, żeby był prysznic, wziąć prysznic, coś zjeść, położyć się, spać, weekendować i wtedy resztę prawdopodobnie zrobię sobie w niedzielę.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Także póki co, widzicie, no nowe oświetlenie, może jakoś damy radę, będzie widać to w nocy. Póki co E, ja będę kończył. Możliwe, że w nocy się jeszcze odezwę, coś nagram, pokażę wam dróżkę nocną, bo po Francji jeżdżę lądów, lądówkami, więc to tak naprawdę nie będzie za wiele co mówić i co pokazać, co najwyżej może być, że tak powiem, jak ja to się śmieję, jak żona dzwoni, czy mówię, że wymarłe miasteczka.
Za dwieście metrów wjedź na rondo, potem skręć w trzeci zjazd.
Z racji tego, że się robi ciemno w takich mniejszych miasteczkach we Francji i dosłownie nikogo na ulicy nie zobaczycie.
Wjedź na rondo, skręć w trzeci zjazd.
Sporadycznie jakiś samochód przejedzie i to jest raptem wszystko. Także póki co na razie. Widzimy się pewnie za jakieś parę godzin. Także do zobaczenia.
Skręć.
Ok, mamy kontynuację czwartego, piątego dnia, piątek. Mamy godzinę dwudziestą drugą piętnaście. Właśnie kręcę pauzę czterdziestkę piątkę. Przy okazji, której zjem sobie kolacyjkę. Do celu zostało jeszcze osiemset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Czysto teoretycznie niby jedenaście godzin. Co prawda spróbuję, wyjadę na autostradę, to troszeczkę spróbuję ten czas nadrobić. Póki co jest jedenaście godzin. Cel na dzisiaj mam cztery i pół godziny, żeby dojechać do Niemiec. Mam nadzieję, że to się uda. Zobaczymy. Jak nie, to będzie trzeba kombinować jakoś. Bo bardzo mocno nie chciałbym zostawać na kolejną nockę w Francji. Jak wiecie, no bo nie wiecie, nie wiem jaka będzie kolejność filmów, jak puszczę. Jeśli chodzi o Francję i spanie w busach, jest to oczywiście e, nie wiem, zabronione przez, przez nich. Co prawda jest cały czas boksowanie się z Unią Europejską, ale Francuzi dalej swoje. Dla nich kierowca ma busa, bo nie ma tachografu takiego ogólnie mechanicznego, więc kierowca busa ma spać w hotelach. A że tych busów trochę po Francji jeździ, no to już wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Także no nie uśmiecha mi się kolejnej nocki spędzić we Francji. Tym bardziej, że nie zamierzam nocować w hotelu, co w razie, że tak powiem, konieczności może kosztować mandatem od półtora do trzech tysięcy euro. Więc to nie jest mały budżet. Tym bardziej dla tego małego, skromnego przedsiębiorcy jak ja, tak? Także ja się biorę za jedzonko i może coś tam później w trasie jeszcze nagram.
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Szósty dzień, sobota, yy, że tak powiem, miałem, odespałem całą noc jazdy. Zlądowałem w Niemczech rano. Yy, po dosyć ciężkiej drodze, powiem wam szczerze, było masakrycznie. Mgła, nie mgła. Yy, nie wiem, czy kamerka uchwyciła, czy nie, zobaczymy, jak będę, będę montował film, żeby wam pokazać, ale mgła była taka dosyć, ja wiem, z dwadzieścia metrów widoczności, maks trzydzieści. Powiem wam, że się naprawdę ciężko jechało, co wydłużyło strasznie planowaną jazdę, bo miałem jechać w te miejsce, co jestem, czyli na niemieckim już parkingu, zaraz za granicą. Miałem tak zaplanowane, że będę jechał tutaj jakieś maks dziewięć godzin. Się okazało, że ja jechałem trochę dłużej. Już nawet nie pamiętam ile dokładnie. Wiem, że to była bardzo męcząca droga. Także po prostu jak już zajechałem, tak od razu poszedłem do góry, do kurnika spać. No i prawie cały dzień przespałem. Tam na chwilę wstałem, zjadłem sobie, zrobiłem obiad, zjadłem i się położyłem z powrotem. Także więc tak się, tak wygląda sytuacja. Yy, pogadamy może w kurniku, albo w, dopiero jutro, w niedzielę. Także póki co, cześć. No to mamy dzień siódmy, niedziela. Pauzujemy sobie weekendowo. Yy, mamy już tam już po południu, już po obiadku zjedzone. Teraz czas na leżenie. Cóż mogę powiedzieć, no. Jest ogólnie na dworzu zimno. Także bez webasto to jest słaby pomysł w ogóle spędzać czas w samochodzie. Dobrze, że akurat mój samochód jest wyposażony w dwa akumulatory, więc tak naprawdę się nie boję jakoś jak na postoju. Mam ogrzewanie włączone, lodówkę włączoną i tak dalej, że mi zabraknie prądu na odpalenie. Więc to jest całkiem dobry patent. Bo niestety akumulator, to znaczy akumulator, taki powerbank, co mam do, do lodówki, to wam pokażę pewnie w przyszłym tygodniu. No niestety już mi się rozładował, muszę go naładować. Więc teraz ściągnę praktycznie cały prąd z drugiego akumulatora. Póki co nie jest najgorzej. Wieczorem pewnie odpalę, przepalę samochód. Z godzinę sobie pochodzić, no niestety spalanie, straty, strata będzie na spalaniu trochę. Ale trudno. Cóż mogę powiedzieć?
Przewożę na pace takie dosyć ciekawy towar. Telewizory, nie telewizory. Miał dojechać drugi bus, bo żeśmy się rozdzielili. Jadąc w nocy, on stwierdził, że on w nocy już nie wytrzyma, gdzieś tam już we Francji został na noc. Gdzieś tam jeszcze później chciał podjechać. Ja jechałem całą nockę, tak jak tutaj dojechałem na ten parking. Jak wiecie, ją odespałem, mówiłem wczoraj, nie za wiele mówiłem, więc wyszło jak wyszło. Teraz właśnie już, no mówię, niedziela. Rozładunek mamy jutro o ósmej rano, jakieś mam półtorej godziny, że tak powiem, dojazdu. Wyjadę sobie z dwie i pół godziny wcześniej, bo jeszcze po drodze muszę zatankować na tankpolu. Co ma możliwe, że wam pokażę. Zobaczę nawet. No to będzie ciemno, więc no, kamerka może nie łapać. Ale to wszystko wyjdzie w praniu. No cóż, no w sumie nie ma nic na razie więcej do powiedzenia. Może jakaś sekcja komentarzy. Może zrobię coś, jakiś content typu komentary, zobaczymy. Póki co odpoczywam sobie dalej. Także do zobaczenia.
Na koniec odcinka chciałem Wam pokazać to, co robię co weekend, jak mam pauzę, czyli dolanie AdBlue, sprawdzanie oleju czy innych płynów. Ogólnie taki serwis w trasie. No niestety nie do końca wyszło jak chciałem przy nagrywaniu. Także no póki co to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam Was do zobaczenia następnego, pozostawienia subskrypcji, jak i łapki w górę. Do zobaczenia. Cześć.
These beats banging out the back of my toy car. Yo, I'm eating Fun Dip right now.
Not giving a fuck.